Witam wszystkich na kanale Wujka Maxa. Dzisiaj troszkę odpoczywamy od TikToka, ale to nie znaczy, że takich kontentów nie będzie, więc zapraszam do subskrypcji po kolejne odcinki i zalajkowanie, jeżeli w sumie całkiem wam się to podobało. Dzisiaj będziemy obgadywać coś innego, czyli jak zrobić content, jaki produkuje Gary Vee. Jako że akurat miałem przyjemność współpracować z teamem Gary Vee Polski, pozdrawiam, a przy okazji parę tipów wyciągnąłem od nich, więc chciałbym się tymi sekretami z wami dzisiaj podzielić. Więc jak mieć wideo, które wygląda w ten sposób?
Actually, is it laziness?
Tego dowiemy się dzisiaj, więc lecimy. Pierwsza rzecz to ogarnięcie strony, która się nazywa Veed.io bez pricingu. To jest ta stronka, z której będziemy dzisiaj korzystać. Musimy się zalogować, więc okej, jesteśmy. Tak to tutaj wygląda. New project. Spróbujemy, jak to wygląda. Upload a video, audio. Of course I will. Coś tutaj musimy wrzucić. A może ostatni film, co? A, 50 megabajtów. No dobra, czyli musimy mieć pro, żeby mieć więcej. To jest pierwszy tip. Dobra, mamy clean audio, mamy opcję. Sprawdźmy. Mamy tutaj na dole naszego gościa i mamy podgląd. To też fajne. Na przykład, co tutaj mamy do roboty? Możemy sobie zmniejszyć to, ok, ale to zmniejsza całe? Tak, to zmniejsza całe. Ctrl Z, sprawdzamy, czy działa. Nie działa, więc musimy wrócić tutaj tym. Dobra, więc co? Najpierw ja bym chciał coś takiego, co się nazywa ten bar. Elements. O, progress bar, pięknie. Add progress bar, pięknie. Ok, i te, oczywiście, ale czy nam wyjdzie teraz, tak? Wyjdzie. A sprawdzimy, sprawdzimy. A, popatrz, jest. Mamy progress bar. A jest taki słaby trochę, nie? A dałoby się, żeby to był square rounded. Rounded jest fajny, zaokrąglony. Mam jeszcze circle. Ale jak wygląda circle? To jest circle, to jest okrąg. Aha, w ten sposób. Bardzo ciekawe. Kolor możemy też zmienić, więc zaraz sobie zmienimy. I co mamy jeszcze? Donut! Mamy donut! Patrzcie. Ja. <laughs> Okej, dobra, to my sobie damy normalnie, ja lubię ten rounded, jest bardzo fajny, damy sobie na dół. Ja bym sobie go jeszcze zmienił, albo na przykład dał tutaj, bo na przykład jeżeli mamy TikToka, to tutaj mamy te wszystkie opisy i takie tam. Dobra, damy sobie go takiego małego, kolor musimy sobie zmienić. Czerwony, to będzie full, a B, patrzcie, idealnie. I ten pierwszy tutaj to jest ten, jak będzie pełny, a B to jest ten, który jest, jak jest pusty, nie? Więc mamy też start end, więc normalnie to powiedzmy już dodaliśmy sobie do naszego wideo ten nasz progress bar. Ok, druga rzecz, filters. Aha, czyli te wszystkie filterki, które możemy mieć w normalnych programach do edycji, możemy sobie tu ogarnąć. Adjust, czyli na... Możemy to zrobić też ręcznie. Efekty! Popatrzcie, są jakieś efekty nawet. Czekajcie, ja wyłączę filtry, żeby nam się nie lagowało. Najpierw mamy none, czyli 0, żadne. Efekty. Co to mam za efekty? VHS? VHS, sprawdźmy.
Taki, aha, okej, taki troszkę lagowy. Glitch to też znam. Czarno-biały, sprawdźmy. O, to mi się podoba. Fajny, fajny. Co mam jeszcze? To jest jakiś śnieg chyba, widzicie to? Split. Czyli mamy tam trochę efektów, więc spoko w tej darmowej wersji. Audio, popatrz, możemy dorzucić jakieś audio, więc jest też bardzo szybko, fajnie. Speed możemy zwiększyć do 2, zgadza się? Tak, do 2. A my sobie damy znowu na 1, więc jak na przykład tu zrobimy sobie, nie wiem, 1,54, mówię, kurde, ja mam lecieć dotąd, co ty? 1 i git. Draw, możemy sobie porysować, żartujesz. A, czyli mamy nową warstwę. Nową warstwę, którą musimy w ogóle tutaj przykrócić. Bo ta pierwsza to jest ten nasz progress bar, nie? Tu mamy, ok, i co tu mamy? Na przykład fioletowe, ok, i co tu mamy? Na przykład jak ja sobie zrobię, że ta warstwa będzie dopiero od tego momentu i dam sobie od początku, tak będzie. Pobawmy się tym trochę. Mamy layer, czyli mamy warstwy. To napiszmy pierwsza warstwa, druga warstwa, najpierw pierwsza ustalamy. Powiedzmy tutaj. I tak, brush size, aha, size to mamy też rozmiar. Damy sobie piątkę, żeby była mniejsza kropeczka tutaj mamy. Damy sobie tak i potem drugą warstwę, którą mamy na przykład od 10 i ona będzie na przykład w ten sposób. Jeżeli chcemy, to możemy klatka po klatce, ale wiecie co, no to jest trochę naprawdę, to jest dużo trochę pracy. To zrobimy od 2. O, o, o. Jak nam wyszło? No i nam się pojawiło, więc to są takie bardzo proste rzeczy, wręcz lightowe, auto subtitles. Tutaj mamy napisy, albo auto, prawdopodobnie, no nie mam tutaj żadnych, aha, language to detect. Ej, jest polski, to musimy zaraz sprawdzić z jakimś innym wideo, ale możemy dodać napisy, albo ja wam teraz pokażę manualne, jeżeli coś tam chcemy powiedzieć. Patrzcie, jest mniej więcej w ten sposób, to co byśmy chcieli, od 0 do 3, kiedy widzisz kogoś, potem od 3 do 6 automatycznie nam się zrobiło. A ta osoba to ty. Ale jestem śmieszny. Generalnie możemy też tym manipulować, więc tutaj bez obaw, nie? Możecie sobie dodać na górę, na dół. I sprawdźmy od nowa, jak to wychodzi. Tutaj i tu. No i mniej więcej tak to mamy. Patrzcie, jeszcze jedna ważna opcja, którą mamy, to jest Canvas Size. To mamy tutaj te wszystkie rzeczy na wszystkie social media. Na przykład to mamy TikTok, to wiadomo. To mamy na przykład landscape jakiś, to mamy prawdopodobnie na YouTube'a. Nie, YouTube jest inny. Albo w sumie, patrzcie, nawet nam dodał jakiś śnieg. Square to jest prawdopodobnie na Instagrama, tylko popatrzcie, no coś tutaj jest nie tego, ale możemy na szczęście to tak zrobić. Co mamy jeszcze? Na Pinteresta nawet mamy. Więc jest bardzo dużo tych opcji. Kurczę, teraz mi się zlagowało. Jako że nam skraszowało, to spróbujemy jeszcze raz. I spróbujemy sobie ściągnąć ten nasz fascynujący projekt.
Dobra, w końcu mamy, ok, copy to linkboard, ok, czyli możemy to komuś wysłać, download video, download as GIF, fajnie, share video, remove watermark, aha, czyli mamy też watermark, widzicie? A bo on się skończył renderować i teraz dopiero nam ściąga. To wszystko z tego odcinka, pamiętajcie o jednej rzeczy, że jest to wersja darmowa, 50 MB musi mieć wideo oraz jest wodny znak, więc ewentualnie można go jakoś tam uciąć. No ale tyle w wersji darmowej, całkiem fajnie jak na krótkie treści wideo. Mam nadzieję, że Wam się podobało, jeżeli tak, to zalajkujcie, zasubskrybujcie po kolejne filmy, bo szykuje się coraz więcej rzeczy z TikToka, bo widzę, że to lubicie. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć!